Droga drogi, grupo żółta, czyli 2, karta numer 2. Jeśli wybrałeś tę kartę, no to mamy kartę trudną, jak na miłosne czytania bym powiedziała. Kartę śmierci. Natomiast w śmierci widzimy w tej karcie, zobaczcie, ten jeździec, właściwie śmierć upersonifikowana w stroju rycerza, jedzie przez cmentarz, ale ona jedzie na białym koniu. I zobaczcie, ta pożółkła trawa, te groby takie chylące się, zaniedbany cmentarz, no dość przygnębiające. Ale jak się bliżej przyjrzymy, widzimy krople wody, a woda to życie. Więc teraz opcji jest pewnie wiele. Każda jako sytuacja jest inna, indywidualna, jednostkowa, unikalna. Nie ma dwóch takich miłości, nie ma dwóch takich pocałunków, nie ma dwóch takich samych związków. Że albo tutaj zakończy się ta wasza relacja, powiedzmy sobie szczerze, albo jeśli miałaby się na przykład dalej rozwijać, to coś w tej relacji musi się zakończyć definitywnie. Czyli ty albo twoja osoba musicie pójść na jakiś daleko idący kompromis. No, w wielu sytuacjach, wiecie, to są takie rzeczy na przykład ekstremalne, jak nałogi w związkach. Jeśli na przykład ty albo twoja osoba macie jakiś bardzo duży nałóg, no to może to uniemożliwiać bycie w związku albo sprawiać, że ta druga osoba będzie po prostu nieszczęśliwa. Więc jeśli jest takie coś w waszym związku, to należy po prostu to wyeliminować z równania, czyli wziąć się za siebie, poszukać pomocy. No bo może warto, jeśli to jest ta jedna, jedyna, jeden, jedyny. No to dzięki, grupo numer 2. Pozdrawiam.